Jesteśmy w malowniczym Baden.
Baden bei Wien. Nie mylić z Baden-Baden, bo to zupełnie co innego.
Tak, tak, ale jest tu pięknie. Piękny park. Teraz ty coś powiedz o tym parku.
No, park jest nastrojowy, fajny, jest mnóstwo fajnych alejek. Ma się trochę wrażenie, że to jest taki trochę park tropikalny, Zdrojowy, tropikalny, bo tak, mnóstwo jest palm, z tym, że widać, że są w potężnych donicach, w związku z powyższym pewnie są sezonowo, a na okres zimowy są wywożone gdzieś do jakiejś palmiarni.
Zdrojowy, zdrojowy. Sezonowo. Piękne świątynie Dumania.
Tak, jest świątynia Mozarta, świątynia Beethovena i pomnik Straussów.
Mozarta. Beethovena polecamy, jest na samym szczycie, ale warto, bo najładniejsza.
Tak, jest najładniejsza, największa z tych wszystkich świątyni w parku. I stąd roztacza się rzeczywiście na Baden całkiem fajny widok. Nie tak fajny jak z zamku, w którym byliśmy wcześniej,
Ale jest tu zdecydowanie ładniej.
ale tutaj jest łatwiej wejść, nie trzeba się aż tak napocić. No i widok rzeczywiście na Baden jest całkiem ładny.
Tak, no i samo miasteczko Baden piękne, to stare. Piękne kamieniczki, luksusowe sklepy, piękne kawiarenki z bardzo dobrym jedzeniem. Próbowaliśmy hamburgera, był olbrzymi i dobry.
Tak, i nie taki, zupełnie nie taki jak w McDonaldzie. Co prawda hamburger, bo jak stwierdziliśmy, no dobrze, no Wiener Schnitzel był wczoraj, w związku z powyższym tak, dokładnie, nie codziennie Wiener Schnitzel, więc trochę dla odmiany.
Ile można? Kotleta schabowego. Tak nam zapachniał po prostu.
A poza tym co? No, Baden reklamuje się, że tutaj jest Kaiser Casino. Rzeczywiście stare, zabytkowe kasyno, przy czym oczywiście, no powiem tak, w krótkich spodenkach i w t-shircie to raczej nawet nie próbowałem wchodzić, bo tam dalej działa kasyno rzeczywiście. Jest codziennie otwarte od godziny 11. Nie robi aż takiego wrażenia z zewnątrz, po prostu no, zabytkowy rzeczywiście budynek mający tam 100-200 lat.
Ale kamieniczki są o wiele ładniejsze.
Ale sama starówka jest o wiele ładniejsza, rzeczywiście, bo wystarczy przejść się w okolicach Teatru Miejskiego czy tego kościoła gotyckiego, który naprawdę zrobił na mnie przynajmniej bardzo dobre wrażenie.
Bo on lubi gotyk, on lubi gotyk.
Albo na Haupt... Tak, lubię architekturę gotycką, to się zgadza.
<laughs>
Albo na Hauptplatz i rzeczywiście tam jest dużo fajniej, dużo przyjemniej, można trochę w miły sposób spędzić czas. Więc generalnie, jeżeli Baden jest Baden bei Wien jest na waszej trasie, to zatrzymajcie się na trochę.
Po drodze. Warto.